Zapraszam do zapoznania się z ofertą atrakcyjnego mieszkania w cichej i spokojnej części Mokotowa. Kameralny apartamentowiec łączy w sobie walory lokalizacyjne z sąsiedztwem terenów zielonych. Jakość wykończenia budynku sprawia, że prezentuje się on bardzo prestiżowo. W holu na podłodze położono gres, jest tu także gotowe miejsce na szafę wnękową. Kuchnia jest przestronna i bardzo jasna, a dzięki długiemu blatowi oraz wielu szafkom wygodna i funkcjonalna. Dzięki połączeniu kuchni z salonem uzyskano dodatkową przestrzeń, która idealnie sprawdza się np. jako miejsce do jedzenia lub pracy. Salon jest doświetlony z dwóch stron, a wchodzi się do niego zarówno z kuchni, jak i z holu. Walorem mieszkania jest niewątpliwie duży balkon z widokiem na drzewa. 11-metrowa sypialnia jest bardzo ustawna. Oprócz dużego łóżka z powodzeniem mieszczą się tu również szafeczki nocne oraz duża szafa. Łazienka została zaprojektowana przez projektanta wnętrz z dbałością o detale. Postawiono tu na estetykę oraz światło. Do mieszkania przynależy miejsce w garażu podziemnym oraz komórka lokatorska. Fenomenalnie prezentuje się najbliższa okolica. Tuż obok budynku znajduje się urokliwy teren zielony ze ścieżkami spacerowymi, jeziorkiem oraz kameralnym pomostem. Serdecznie zapraszam na prezentację.